Chwila!
Zabiłeś pełzacze? Dobrze, ja zajmę się resztą. Zjeżdżaj!
Nie tak szybko.
Jeszcze tu jesteś?
Musimy o czymś po... Szukam kruka.
Tak. A co kruk, to ty jesteś?
Słyszałem to, jak już wspo...
Nie ud... Zabi...
A już...
A! Przetrw...
Wydaje...
A! Nie mo...
Nie są...
A!
Dość.
I tak się spóźniłeś. Kruk... Jeszcze się spotkamy!
Chwila!
No teraz...